Jesteśmy Ela i Łukasz. Mieszkamy między Krakowem a Tatrami. Najbardziej lubimy spontaniczne wycieczki, szczególnie motocyklowe, piękno przyrody i szarlotki w schroniskach górskich. Staramy się, aby nasze życie było ciekawe, poznając nowe smaki i zapachy, ale też ciekawych ludzi i niebanalne oblicza mody. Piękno jest wszędzie, wystarczy tylko je dostrzec.
Cześć, jesteśmy dzisiaj niedaleko Krakowa w Wieliczce. To kopalnia soli, która została wpisana na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO. Zapraszam na wycieczkę z nami.
Kopalnia soli jest tak ogromna, że można zwiedzać tylko dwa procent solnego labiryntu. Ma dziewięć poziomów i dwieście czterdzieści pięć kilometrów korytarzy sięgających trzystu dwudziestu siedmiu metrów głębokości. My przejdziemy trzy i pół kilometra trasy. Zejdziemy do stu trzydziestu pięciu metrów głębokości przy temperaturze siedemnastu stopni.
Dawno temu, kiedy Bolesław Wstydliwy panował na Wawelu, poprosił o rękę węgierską księżniczkę i podarował jej piękny pierścień. Królewna nie chciała drogocennego posagu. Poprosiła ojca o sól, którą mogła podarować przyszłym poddanym. Król Bela sprezentował Kindze całą kopalnię. W drodze do Polski królewna odwiedziła ją i ku zdumieniu wszystkich wrzuciła do szybu swój zaręczynowy pierścionek. Kiedy tylko przybyła do nowego kraju, rozkazała swoim górnikom rozpocząć poszukiwania soli. Na efekty nie trzeba było długo czekać. Tuż koło Krakowa górnicy odkryli nieprzebrane złoża soli, które na długie stulecia zapewniły Polsce dobrobyt. Niektórzy mówią, że w pierwszej wydobytej bryłce soli znaleziono pierścień zaręczynowy Kingi. To piękna legenda, ale ziarnkiem prawdy jest to, że faktycznie sól tutaj na terenie Małopolski odkryto mniej więcej w tym czasie, kiedy pojawiła się Kinga, czyli pod koniec trzynastego wieku. Dlatego ta postać jest tak mocno związana z tym miejscem.
W czasach prehistorycznych sól uzyskiwano, odparowując wodę ze słonych źródeł. W późniejszych epokach sekret tworzenia soli przekazywano z pokolenia na pokolenie. Sól służyła jako środek konserwujący do mięs i ryb, ale także środek płatniczy. W jedenastym i dwunastym wieku solankę pozyskiwano już przez budowę studni. Słoną wodę odparowywano w żelaznych kadziach, aż do uzyskania czystej soli ważonej. Dzięki temu dobrze rozwijał się cały region wielicki. W trzynastym wieku, kopiąc jedną ze studni, natrafiono przypadkowo na pierwszą bryłę soli kamiennej. Było to przełomowe odkrycie, a pierwsze szyby górnicze wydrążono już w trzynastym wieku. Kazimierz Wielki zastał Polskę drewnianą, a zostawił murowaną. Mógł tego dokonać dzięki dochodom z wydobycia soli. Stanowiły one aż jedną trzecią dochodu skarbu królewskiego. Dzięki tym środkom powstała też Akademia Krakowska, pierwsza uczelnia wyższa w Polsce. Pod koniec średniowiecza w Wieliczce pracowało około trzysta pięćdziesiąt osób, a roczne wydobycie soli sięgało około siedmiu tysięcy ton.
Pierwszym znanym turystą w kopalni był Mikołaj Kopernik, około tysiąc czterysta dziewięćdziesiątego trzeciego roku. Miał wtedy dwadzieścia lat. Każdy podróżnik, który chciał odwiedzać kopalnię, musiał uzyskać osobiste królewskie pozwolenie.
Zabezpieczenie kopalni przed pożarami i wybuchami gazu wykonywali górnicy zwani pokutnikami. To byli bardzo doświadczeni górnicy. Ubierali na siebie mokrą i wilgotną odzież. Gaz gromadził się na górze wyrobiska, a pomieszany z powietrzem i otwartym ogniem tworzył mieszankę wybuchową. Jedyną metodą, aby pozbyć się tego gazu, było
W kolejnych latach kopalnia prężnie się rozwijała. Problem nastąpił, gdy w szesnastym wieku zaczęło brakować drewna w okolicy, tak do warzenia, jak też do budowania zabezpieczeń w podziemnych wyrobiskach. W czasie rozbiorów na szczęście wielicką kopalnię przejęła monarchia Habsburgów. Kopalnia w dalszym ciągu się rozwijała. Nowi właściciele myśleli perspektywicznie i nie szczędzili pieniędzy na zabezpieczenia i nowoczesne wyposażenie. Rozpoczęto wydobycie za pomocą prochu strzelniczego. Zbudowano podziemną linię kolejową. Przywrócono też produkcję soli w nowoczesnych zakładach warzelniczych. Wielicka kopalnia była jednym z największych przedsiębiorstw w całym imperium. Po pierwszej wojnie światowej kopalnia stała się własnością Skarbu Państwa. Po drugiej wojnie światowej w latach czterdziestych i pięćdziesiątych nastąpił wzrost produkcji bez dbania o bezpieczeństwo górników i kopalni. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym roku całkowicie zakończono wydobycie soli.
Kaplica Świętej Kingi to komora powstała w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym szóstym roku w miejscu, gdzie wydobyto olbrzymią bryłę soli. Ma około dwunastu metrów wysokości i powierzchnię osiemnaście na pięćdziesiąt cztery metry. Posadzkę wyrzeźbiono w jednolitej bryle soli. To największa w Europie podziemna kaplica, wciąż spełniająca funkcje sakralne. Odbywają się tu niedzielne msze, śluby oraz podziemna pasterka. Kaplica wydaje się ponura, ale to tylko pozory. Rozświetlają ją przepiękne żyrandole wykonane z solnych kryształów. Nad wystrojem kaplicy pracowano prawie siedemdziesiąt lat. Ołtarz wykonany jest przez Józefa Makowskiego. W środku pierwotnie znajdował się olejny obraz Ferdynanda Olesińskiego, ucznia Jana Matejki, który przedstawiał świętą Kingę i górnika wręczającego jej pierścień wydobyty z soli. Później został zastąpiony figurą świętej Kingi wykutą z soli. Przestrzeń za rzeźbą udekorowano kryształami soli kamiennej, tak zwanego halitu.
W bocznych częściach ołtarza są święty Józef, który jest patronem cieśli i górników, i święty Klemens, patron górników i parafii wielickiej. Warto zerknąć na ambonę. Przedstawione jest tam wzgórze wawelskie ze smokiem. Na ścianach kaplicy zobaczyć można jeszcze wiele pięknych płaskorzeźb przedstawiających wydarzenia biblijne. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku powstał jedyny na świecie solny pomnik przedstawiający papieża. To podziękowanie za koronację świętej Kingi, patronki kopalni.
W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku zapadła decyzja o zaprzestaniu produkcji soli, ale nie oznacza, że nie pracują tu górnicy. Codziennie kilkuset z nich dba o bezpieczeństwo i przetrwanie kopalni w jak najlepszym stanie.
Sól kamienna to potoczna nazwa halitu o wzorze chemicznym N A C L, czyli chlorek sodu. Najczystsze rodzaje soli są przezroczyste lub prawie przezroczyste. Jednak skały z domieszką iłów przybierają kolor zielony i taka sól jest najczęściej spotykana w Wieliczce.
Kopalnię soli w Wieliczce odwiedzają turyści z całego świata. Królowie, książęta, przywódcy państw, naukowcy, artyści. Przemierzając chodniki, zachwycają się pięknem i surowością jednego z cudów świata.
Niewiele widać, ale tutaj odbył się pierwszy podziemny lot balonem wpisany do księgi Guinnessa. I restauracja ponad sto metrów pod ziemią.
Na ważne uroczystości górnicy ubierają mundury paradne i nakrycia głowy, czyli czako, z kolorowymi piórami. Kolor pióropusza oczywiście ma znaczenie. Mniej sytuowany górnik ma czarny, wyższy rangą biały, zielony to dyrektor lub prezes kopalni, a czerwony zarezerwowany jest dla orkiestry górniczej. Pady i szable to też jest broń paradna. One nigdy nie zostały użyte do walki. Miliony lat temu poziom oceanów był znacznie wyższy niż obecnie. Ciągnął się aż od Śląska po Żelazną Bramę w Rumunii. To było Morze Mioceńskie. Na skutek ochłodzenia się klimatu poziom oceanów obniżył się o około sześćdziesiąt metrów. Między Karpatami a wyżynami środkowej Polski powstał akwen wodny o bardzo wysokim zasoleniu, a ruchy górotwórcze powodowały stałe obniżenie się dna morskiego. W takich warunkach około trzynaście i pół miliona lat temu powstały złoża soli. Powolne wytrącanie się osadów soli, czyli ewaporacja, spowodowane były suchym klimatem. Takie reakcje zachodziły co najmniej dwieście tysięcy lat. Złoża powstały w zapadlisku podkarpackim, należą do nich także złoża wielickie. Po osadzeniu się soli kamiennych nastąpiły silne ruchy górotwórcze związane z wypiętrzaniem Karpat, w efekcie czego sole zostały wydźwignięte ku powierzchni, co umożliwiło ich szybkie odkrycie i wydobycie.
Z solanką. Po kilkunastu latach zobaczcie, wszystko o, to jest naturalnie stworzone, takie bardzo ostre, nieregula-, takie regularne kształty, otoczonych taką niebieską obwódką. Są to miejsca, które zostały wpisane na listę UNESCO.
Dobrze zarabiali górnicy?
Kopacze tak. Na przykład taki kopacz, on miał, jak już dostał takie miejsce kopackie, to to miejsce było dożywotnie. Czyli jak już skończył w danym miejscu sól, tam już nie było, to trzeba było mu wyznaczyć nowe. Miejsce kopackie było dziedziczne, czyli jak miał synów, no to wiadomo. I co jeszcze też kopacze wpadli na taki pomysł, że oni, słuchajcie, stworzyli bractwo i tak zwaną samopomoc. Czyli każdy kopacz oddawał część swoich zarobków do wspólnej kasy. Po to, żeby na przykład, nie daj Boże, jakiegoś wypadku i została matka z tymi malutkimi dziećmi, no to ona miała wypłacaną taką rentę, żeby po prostu miała z czego żyć.
W wieku czternastym. Kościół Świętego Klemensa oczywiście jest do dnia dzisiejszego. Zamek Żupny, czyli siedziba żupnika, czyli tego, który tutaj administrował kopalnią, jest centralnie nad nami. Koła, koło trybowe, to też konie trzeba było zaprzągnąć. Konie, ko, koło trybowe napędzało koło szczeblowe i te szczebelki musiały idealnie wchodzić między te trybiki. No nie wiem, jak oni to wszystko wyliczyli, w każdym razie
A sól ile kosztowała w tamtych czasach?
ponoć dużo, a ile to też trudno powiedzieć.
Natura ukształtowała skały w rozmaite i skomplikowane formy. Wielickie złoża solne mają unikatową, niespotykaną w innych miejscach na świecie budowę geologiczną.
Dziękujemy naszym sponsorom za dzisiejszą wycieczkę. Jeśli spodobał Ci się nasz film, będzie nam miło, gdy zostawisz suba lub i łapkę w górę.